Dzisiaj to się zapowiada, że chyba dłuższy odcinek będzie. Tęskniłem za tym bąkiem starego. Doznanie. <laughs> Mają poczucie humoru. Do rzeczy! Dostałem namiary na miejsce, do którego jeżeli się udam, to uda mi się zebrać już całkowicie całą płytę. Całkowicie całą, no. Tylko jest mały problem, bo to jest jakieś osiem tysięcy kratek stąd. I nie dość, że te kordy są identyczne, w sensie Z i Y, to jeszcze dostałem informację, że mam się tam centralnie kopać w dół pod siebie i będę zadowolony. No nie wiem, czy ufać. Ale jeżeli wy dzisiaj lecicie ze mną na tą przygodę, no bo <laughs> przecież se nie odmówię, to zostawcie łapeczkę w górę i subika, a już niebawem wrócimy do wioski i będziemy tam przygotowywali sobie dom y, z resztą budowy. I to będzie na live'ie, także y, te łapki jednak fajnie jakby były, nie? <laughs> To byśmy se na żywo pograli. Dobra! Trzeba się stąd wydostać, a najlepiej to by było chyba pójść do domu, bo mam trochę rzeczy, ja bym sobie odłożył, coś tam przygotował i możemy śmigać. Byle mi stąd tutaj nigdzie ten gruby nie wylazł, bo jak mi otłuczę, to jestem na hardkorze. To trochę mi psuje wtedy rozgrywkę, mam wrażenie. <laughs> Głupi szukam wyjścia, a się okazało, że w ogóle w złą stronę poszedłem, nie? Także <laughs> powodzenia, geniuszu, to będzie, będzie genialny odcinek. O, hop, dobrze. Wychodzimy, tylko ja muszę sobie wodę gdzieś jeszcze znaleźć. Bo mnie chyba źródełko wyschło, <laughs> jak ostatnio tu byłem. Cyk. Ty, a jakby teraz w wiosce nie było tyle czasu, nie? To mnie żaba nie zniknęła mnie? Nie ukrywam. Byłoby mi przykro, jakby mi Helenkę znikła. Będę musiał tam wprowadzić z powrotem, żeby mnie tych więcej y, światłożabów załatwiła. Jak to się nazywało? Światło żaby, tak. To jest genialna nazwa, tak powinno zostać. W tamtą stronę, bardzo dobrze. Ty, ale to jest... To jest na pewno tędy? Jo! Byłem tutaj, widzę workbench, to musiałem być ja. Czyli dobrze płynę, w tamtą stronę. Weź zrób płotkę, co ty robisz, to się nie pój tak wodą. Będę do jutra tam szedł, tej. O, po dwóch stronach workbench bardzo dobrze. Cyk! I dawaj. O, widzisz, bardzo dobrze, już widać mój straganik przepiękny. Trzeba będzie się tego pozbyć, bo to jest obrzydliwe. W jak najszybszym tempie, bo nie mogę w czymś takim mieszkać, bez jaj. Ja dżinsami nie handluję, żeby w czymś takim mieszkać. No, dojechane. Wstawaj! Czemu nie działa? Oj, w końcu spanko, bardzo dobrze. Teraz to by trzeba było wziąć tak. Najlepiej to to wszystko poodkładać, ale tego... Ja bym sobie to jednak zostawił, to jest fajne. Ej, kuszę weź. Ja mam strzały? Pewnie, że masz. Będę strzelał do tego gałgana, genialny pomysł. O, to się przyda, że miał się jak przetransportowywać. Dobra, chyba mam wszystko. To lecimy teraz i, i muszę iść na kordy minus trzy tysiące dwieście na trzy tysiące dwieście. Dosłownie te dwa są takie same. Ej, a gdzie jest moja żaba? Ona jest, ona jest cały czas w nederze, czy ja tak źle kojarzę? Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie jest moja żaba na ten moment, ale No, napiszcie mi w komentarzu, to bo ja serio nie pamiętam. Halinka wzięła i w długą poszła i tyle mnie z żaby było. Dobra, dawaj tutaj, ja bym chciał sobie ściąć drzewo, bo, no, bo genialne drewna nie wziąłem. Idziemy w tamtą stronę, ale tam była woda przez dłuższy czas, więc no, bez tego się nie obejdzie chyba. Bez łódeczki. O, dzięki, wszystko mam. Lecimy w tamtą stronę? Tak, centralnie w tamtą stronę. Półtora tysiąca minus trzy tysiące. Tyle nam zostało. Ale tutaj ląd mi się nie kończy, czy ja przypadkiem nie powaliłem stron? Nie pasują mi tutaj te, te góry, to nie powinno być gór generalnie. To nie powinna być woda, nie? Tak przynajmniej było, jak kiedyś tutaj szedłem. Oj, chyba jest. Dobra, to <laughs> jednak dobrze, poszedłeś najważniejsze. Dobra, jest łódeczka, dawaj to i lecimy. Jeszcze do Netheru trzeba pójść, żeby naprawić nederytowy kilof, trzeba pójść tam do endu, zabić smoka i po potem do endu, żeby mieć shulker boxy. Boże drogi, ile to jest to dużo roboty. Niech ktoś to zrobi za mnie, to <laughs> byłoby miło. Dobra, zostaje mi płynięcie w tamtą stronę. Ileś tam czasu, ile nie wiem. Skończyła mi się woda, nie gadaj, że ja będę dalej musiał iść normalnie tym blokami, bo <laughs> jest za daleko, żeby tak iść. Ja po tych alajach ostatnio to już mam uraz do takich wypraw dalekich. Musiałem po nie kiedyś pójść jeszcze, nie? Ech, może się posterunek gdzieś znajdzie i za darmo będę miał, bo no tamtego leśnego dworu to ja nie bardzo chcę iść. I nie ma. Tam jest portalu? No woda jest, tak mówię. Może będzie, może będzie dobrze. Ile jeszcze zostało? Strasznie daleko. To, to nie jest portal, to jest drzewo. A mnie oszukali gałgany. Ej, <laughs> ale tam jest portal. <laughs> Nic, nic się nie stało, nieważne. <laughs> O, to jest skrzynka. Ła, ła, puść, no puść mnie! O, wydajność trzy, nice. No nic fajnego w sumie. Ła, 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 no. Ła, ła, no jak to wciąga, jaki to cuk ma. Noc chyba zaraz będzie. A nie, <laughs> jeszcze nie. Dobra, ja mogę chyba tędy przepłynąć obok tej góry na razie. A tu śnieżne góry są. Dlaczego? Tam też było w górze akurat takiej. Znaczy to jeszcze tysiąc kratek, nie? Także <laughs> mam nadzieję, że ten biom się skończy. Nie chciałbym w takiej górze znowu łazić. Nie wziąłem skórzanych butów do łażenia po śniegu, będę się znowu zapadał. Chyba że krowę mi gdzieś tu znajdziesz, to ja bym sobie z krowy zrobił. Ale ja muszę już tędy iść chyba. No, centralnie przez te góry. Boże dro... Ej, może to... Może tym lodem będzie szybciej. O, no pewnie, że szybciej. Bokiem, bokiem, Andrzej! Ju! Ale mnie wywaliło na bok, Boże drogi. Ale wpadłeś po si... Osta! <laughs> Czekaj, czekaj, bo tyłem już jadę. Drift King. Dobra. Jest problem, muszę iść tysiąc kratek w tamtą stronę teraz, centralnie, bo tu już jestem na tych kordach, w tamtą stronę. Jest sam taki biom wszędzie, no. Jak na złość po prostu. Łódeczka i by... O nie, nie, że to teraz będę leciał, czy się przespać? Może, może jednak szybkie spanko w śpiulkolocie? Zapraszam. Ty, ale ten lód to robi robotę. Chłopie, w jakim tempie ja tu w ogóle się przedostaję teraz? Ej, ładnie tutaj nawet w takim tym. Czekaj, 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 gdzie miałem być? O, czekaj, czekaj, tam musisz zawrócić. Dobra, weź znajdź teraz dokładnie, które te kordy były i wejdźmy centralnie w ten blok. Okej.
No dobra, czyli trzeba by było tam na górę wejść. Bez jaj. Ty, czekaj, czekaj. Ja mam iść w tą stronę jeszcze zas... I tędy. Co ja będę serio musiał się kopać przez taką górę? To naprawdę nie może... A jak to jest troll? Jak mnie w kunia znowu robią? trzy, dwa, osiemnaście. trzy, dwa, trzy, dziewięć. To jest ta kratka. Powinienem centralnie tu się kopać. Tak? Bo jak źle coś wymierzyłem, to będzie problem duży. Albo jeżeli ty coś źle wymierzyłeś, widzu. Dobra, schodzimy, ale tu nie będzie lawy? Miałem się kopać centralnie pod siebie. Ja się trochę boję. Dobra, idź, chyba będzie dobrze, nie? Szansa, że trafię w lawę nie jest aż taka duża. Mam coś? Złote jabłko w razie czego masz. Dobra, to zeźresz. O Jezu, ty, ale to jest stresujące, jak tak się kopiesz w dół. No ale wyzwanie to wyzwanie. Nie no, zaraz podejrzewam, że pęknę i będę się kopał normalnie, bo to już się zaczyna gravel i mi się mniej podoba. O! Chyba dalej w dół, nie? To jest ten blok cały czas? Tak. Po czym poznam, że już jestem i że w ogóle tutaj to jest? Jestem na trzydziestej piątej kratce, to nie powinno już być powoli? O, czekaj. O! Dobra, jeszcze nie to. Idealnie podobno w tym miejscu wylądować, to będę zadowolony. No nie wiem, czy... O! A to jest woda, chłopie! To genialnie ktoś to wymyślił, widzę. A jak zlecę na głupi ryj? Nie... Nie zepsuj tego, proszę. Ty, ale jestem za nisko chyba, że to już Deep Dark był. Chyba nic z tego. Coś czuję, że komuś się źle wymierzyło. Ty to... Okej. Jednak dobrze się wymierzyło. Zrób tutaj znaczek, że tutaj jest wyjście, żeby każdy wiedział. Dobra, po cichu. I teraz do tych skrzynek. I czy w tych skrzynkach faktycznie będą te inne bloki? Tylko teraz jeszcze muszę znaleźć te bloki, które... O, właśnie cię muszę zniszczyć. I w ogóle ktoś mi pisał, że... Yy, że Warden ma jakieś te nowe moce podobno w tym momencie. I to już jest mało sympatyczne i nie wiem, czy faktycznie tak będzie. Znaczy, czytałem i... <laughs> Ale ja tylko bloki stawiałem. Co jest? Jak ja mam niby do tego bloku? To są dwa takie... Aha. Ile czasu muszę poczekać, żeby to mi się nie pojawiało? Okej. Okej, weź to zniszcz. Zniszczone. Tylko ciebie jeszcze. Dawaj, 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 dawaj. Okej. Czy gdzieś tutaj jeszcze jest to gówno? No, niby nie widzę. Zobaczymy skrzynkę. Trzeba otworzyć tylko tak, żebym nie spadł. Nie jest źle. Odłamek pogłosu? Co to jest? To jakie dzi... A do czego mi to niby? Ty, nie mam pojęcia, ale to nie jest to do płyty, nie? Odłamek pogłosu, to nie jest przypadkiem... No dobra, ale tutaj przecież nie ma tego. Tam jest skrzynia jedna. Dobra, to bez różnicy, bo i tak nie ma tego aktywatora. Tam jest kolejna skrzynia, dużo skrzyń tutaj jest. Na pewno będą tutaj te części płyty, ale teraz... <laughs> Wiesz tam zejść, ty. <clears throat> Dobra, teraz... Ja bym tam się jakoś przedostał chyba. Nie wiem, czy tam będę mógł wodę wylać. Dobra, idźmy, zobaczymy, czy to... Jak będę tak się budował, to czy cokolwiek będzie mnie słyszało i czy mnie za chwilę przypadkiem tego Wardena nie pojawi. Ale czy to jest, czy to nie jest część do płyty, nie? Miałem, miałem podobno dziewięć części płyty znaleźć, żeby ją stworzyć, więc... Aby to było to gdzieś blisko. Ze szczęściem, panie Włodziu, ze szczęściem trzeba iść. Ej, ale to nawet nie widzę nigdzie jakoś specjalnie tego, tego do tworzenia Wardena. Dobra, zaraz zobaczymy. Weź wodę, wylej. Okej, zobaczymy, co się stanie. W sumie to nic. Dobra, daj blok. I daj w tą stronę i tą wodą se spłynę tam. Do te... Ej, to jest jeszcze jedna skrzynka. Dobra, dobra, będzie dobrze. Teraz tylko trzymaj kciuki, żeby on się nie pojawił, będzie po mnie i po serii. Jeszcze jeden blok, bo nie zejdę inaczej. A daj jeszcze tutaj nawet. Okej, i teraz spójmy, ale powoli, po cichu, powoli. Ten bloczek, po cichu, po cichu. Jezu, nie spadnij! Oj! Coś mnie słyszało już. Nie! Proszę nie. Ale to się nic nie aktywuje chyba dlatego, że tutaj nie ma tego czegoś. No nie ma chyba, nie? Ale tutaj dalej tego nie ma! Tam jest kolejna skrzynia. Dobra, idziemy po tamtą. Jest gdzieś tam coś? Tam są jeszcze dwie skrzynie. Jakby dobrze poszło. Ty, ile tam jest tego czegoś? No bez jaj! Tam będzie problem i to duży. Zniszczyć? Dobra. Ej! <gasps> Ty! Sześć kawałków płyty! Spodnie z naprawą mam! Przemykanie trzy. Sześć kawałków, jeszcze tylko trzy muszę znaleźć. Ale kozak. Ty. Dobra, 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 dobra. Cofnij się i może gdzieś będą jeszcze takie w tej górze tak wysoko. Zosta- tylko trzy kawałki, ja mam płytę. Tu coś jest. Dobra, ja bym tam się przeszedł, zobaczył, czy tam nie będzie przypadkiem tych tych i bym zszedł sobie na dół. Dobra. Ja bym sobie spróbował zejść tu. Bo tu znowu nie widzę nigdzie tego, co odpala, tylko te straszaki są, nie? Tylko by trzeba było od drugiej strony zobaczyć, żeby nie wyszło, że ja sobie zejdę, a tu się okaże, że jest zaraz pode mną gdzieś to. Czekaj, czy... Jak zrzuć to? Okej, nie wysłało. Co to wysłała tam informację? Jeżeli puszczę to, nie? To dostaję? Nie, nie dostaję informacji. A tu? A tam? Nie. Dobra, czyli tam to się nie załączy chyba. Próbujemy. Że Andrzej, trzymaj kciuki. Cicho. Cicho. Nie drażnić mnie. Cii, cii, cii.
Tu nie ma. Aj, aj, aj. Dlaczego tak jest, że tam miałem sześć, a tu w ogóle nie mogę znaleźć, no? A ja bym musiał gdzieś tam daleko pójść, myślę, w ogóle na drugą stronę, żeby znaleźć znowu takie wieżyczki, gdzie znajdę tak wysoko to. Ale już bloków nie mam, ty. Znaczy, no trochę jest, ale to... A, nie starczy mi! Z sześciu nie zrobię, prawda? Ja muszę cały zestaw zrobić. Ty, tu jest skrzynka. Ja nie otwierałem, prawda? Ale tutaj nie ma. Motyka z wydajnością pięć. Czy mi się to przyda do czegokolwiek? Nie wiem. Ale se wezmę, za darmo to głupio nie wziąć. A byłem jaka mesy, ale też jest bez sensu, to mi nic nie daje w sumie. Dobra, jestem tu, gdzie byłem. Mm. Gdzie teraz mógłbym pójść? Ja to mimo wszystko chyba bym wolał spróbować tutaj, gdzie byłem na początku, bo tutaj nigdzie, jak chodziłem na dole, nie było tych... Nie wiem, jak to się nazywa, no ale nic się nie załączało, nie? Tutaj właśnie zaraz przy tej skrzynce. Spójrz tutaj jeszcze raz wodę. Zejdźmy na dół i zobaczmy, czy da mi się gdzieś tam dojść tak, żeby nie załączać tych rzeczy. Dobra, cicho, cicho, cicho. Okej, jakbym dostał się do tego, to mogę tam chyba potem chodzić. I w najlepszym wypadku nic się nie pojawi. Dobra, tutaj nie ma tych reaktorów, w sensie, żeby one się pojawiły, także chyba mogę sobie przejść na tą dalszą stronę. I tutaj mogę po czymś łazić? Tylko po tym chyba, jo? Dobra, jest druga woda. Jest, nice. Ja niestety nie mam teraz nawet tego, więc to przemykanie wsadził w buty, nie? Wtedy mogę szybciej chodzić w ten sposób, ale no, na ten moment to nic mi nie da. Dobra. Yy, ja pierdzielę, nic nie widzę, gdzie mogę pójść. Żeby tutaj nigdzie... Pro... <laughs> Proszę, żeby tu nigdzie nie było tych, tych punktów głupich. Okej, jest to... Mamy dywan. Mm-hmm. Można wejść tu do góry na to? Czy to nie widzę, jest tam strasznie ciemno. A ja się podsadzę chyba. Do góry, do góry, do góry. O! Da się, dobra. A tu nie ma nigdzie reaktorów? Chyba nie ma. Że drogi. O! O! Tu dziura by... Dziura była. Ty, tam był rea... Ja koło tego przeszedłem, całkowicie nie widzę. Ja! Człowieku! Gdzie mam w ogóle iść teraz? Tu nic nie widzę, tam dalej chyba wolał pójść gdzieś. W sensie, no gdzieś, nie wiem gdzie. Wejdź dalej, podejdź w tą stronę, zobaczymy, może coś będzie coś widać. Dobra. Jaki to jest stres, Boże drogi. Bym chciał naprawdę już budować sobie dom. Okej, stąd widzę najwięcej chyba. Nie. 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 Cicho. Nie wyszedł.
Idź stąd! Nic nie widzę. Nie wiem, gdzie on jest. Boję się jak cholera. Nie słyszę go nigdzie. Nic nie widzę. Nic. Totalnie nic. Gdzie on jest? Boże drogi, nie. Jak ja się boję. On mnie chyba nie czuje, nie słyszy. On za jakiś czas powinien się schować, prawda? Dobra. Wydaje mi się, że jestem bezpieczny i chyba daleko od niego. Nie wiem, gdzie on jest. Na dole pewnie tam, ale on mnie nie czuje albo nie widzi. Boże, jak ja się prawie zesrałem, naprawdę. Nie słyszę, żeby chodził. Nigdzie go nie ma, nie chcę hałasować. Nie powinien do mnie chyba przyjść. Ja sobie najlepiej teraz poszedł siku, bo ja <laughs> już popuszczę w ten fotel. W tamtą stronę więcej nie idę. Co robi? Co on zrobił? Już się schował? Nie ma go już, prawda? Chyba go nie ma, bo nie czuję, żeby wąchało, a nic się nie dzieje. Jezus, ale ty... Naj... Najgorsze, że totalnie nic wtedy nie widać. Ja nawet nie wiem, gdzie mam uciekać, cokolwiek zrobić. Nie, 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 ty ślepcu, tam jest! Ile masz bloków? Niewiele. Dobra, ja mam inny pomysł. Stąd przejdę. Na tamtą wieżyczkę chyba. A tutaj nic totalnie się nie załącza, nie? Więc tutaj nigdzie nie ma tego, tego bloku. Ja to zrobiłem tam na końcu. A gdzie to jest? To weź mi teraz znajdź, nie? Dobra, bym poszedł tam na ten blok. Chyba tam niczego nie ma. Okej. Nic mnie tu nie słyszy, jest w porządku. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ty wiecie, co jest najgorsze? Tutaj nigdzie nie widzę ani jednej skrzyni. No totalnie nie ma nigdzie skrzyń żadnych. Ja nie mogę, ty, ale waliłem się w totalny syf. No nigdzie, nawet pode mną, to po prostu co za... Przecież jak na złość. Ej, tu jest! Jest skrzynia, proszę, żeby tam już było, nie chcę więcej szukać, mam dość totalnie. O! Czekaj, bo to jest gravel. Boję się tam iść. A tak bardzo, bardzo się boję. Nie widzę nigdzie, czy nie ma tego, tego. On od razu zaraz będzie wychodził chyba. O! Okej. Okay. Zaryzykuj. Wszystkie mam! <gasps> Idź stąd. Ja nie chcę więcej tu łazić w ogóle. Nie obchodzi mnie ten, ten, te kawałki reszty tamte. Ja chcę stąd już iść. Co ty gadasz? Ja myślałem, że to trzeba będzie więcej skrzyń znaleźć, a to, to są w tym, w zestawach.
No i bardzo sympatycznie, tak powinno być od samego początku. Tu nie mogę jeszcze szybko łazić, bo on gdzieś tutaj się pojawił. Tam dalej wiem, że chyba szybko mogę iść. Ja bym chciał wrócić już do domu. Nie chcę tutaj siedzieć. Ja chcę wrócić i odpalić tą płytę, zobaczyć co tam będzie. Dobra, to mogę chyba chodzić. I cyk! Pomykamy! <laughs> Tam do wody. Jak będę przy tej wodzie, to już wystarczy, że będę w górę wchodził wodą. Mogę się utopić chyba. Nie, nie mam pojęcia. Ja chcę przesłuchać tą płytę, bo nie po to godzinę zmarnowałem, żeby teraz jej nie przesłuchać. Dawaj tam. Tutaj pode mną gdzieś był ten, ten sensor, nie? Żeby nie wyszło, że ja na samej końcówce zwalę i zginę. Gdzie ja teraz byłem? Dobra, tu, tu. I tutaj jest ten dół. Się kopałem cały czas w dół, nie? Tam jest wyjście do samej góry? Nie, tam woda była w jakimś momencie chyba. Dobra, no płynę, no co zrobisz? Trzeba stąd jakoś się wydostać. A mam te bloki, dobra, tym będę się podsadzał, tam nie będę się bawił. Tu i... i tu. Jeszcze nie? A, zapomniałem, że to w tej górze jest. Dawaj tą wodą, chyba szybciej będzie. Jo, dupa szybciej, ty w ogóle nie, nie idziesz. No nie. <laughs> Nie! Zamarzła! No bez jaj. Bloków mi nie starczy, żeby stąd wyjść. Dobra, dawaj kilo. Jest git. O! Wioska! Dobra, ja do tej wioski tak nie idę, weź się prześpij i spadam od razu stąd do domu i widzimy się pewnie w domu. Czekaj, to w tą stronę? E, tak, w tą, w tą, no. Łódeczka i cyk. <laughs> Zajwaniamy na chatę. O, czekaj, czekaj, tamtędy. Cyk, lód. Ła! Czy w tą stronę. I lecimy. Biorę szybko chyba i. Dobra, do wody. Wodą? Wodą damy radę. O Boże, jak wolno. No nic. Pływanko. Jeszcze zostało tutaj tysiąc, tu minus dwa tysiące równo. Dobra. Tyle to chyba damy radę. Hej hu, hej hu. Daleko byście płynęło. Daleko? Jeszcze kawałek. I do wody. Ej, tutaj byłem czy nie? No i tak jestem blisko chaty. Nie jest źle. To już nie jest przypadkiem ten? Dżungla moja się tu nie zaczyna na tej wyspie? Chyba jo. Gdzie jest ten mój dom? Już prawie... Ty, ale już mi się ten... Oczy mi się przymykają, spać mi się chce już. Jest wioska. Nudne takie płynięcie, ty. Aż żebym zjechał z fotela. Jak się grało, robiło to do grania? W sensie drewno i w środku diament? Sprawdzimy zaraz. Hmm. Na razie nie chce mi się chyba stąd wychodzić. Trzeba ruszać tutaj z, z tym, z rzeczami, z budową tej wioski, ale najpierw drewno i diamenty gdzieś mnie, dwadzieścia dziewięć diamentów. Ja nie jestem nawet biedny. O ile to się tak robiło, tak średnio pamiętam. Jest szafa grająca, proszę bardzo. Ej, to jest ta płyta? Tak, weźmiesz te fragmenty. A to... A ta płyta nie wyglądała inaczej w takich kawałkach przypadkiem wcześniej? Okej. Płytę już mam, więc... Y... Przesłuchajmy jej. Uwaga. Co to jest?
To nie jest muzyka, to jest jakieś nagranie z historii, co się stało w tym mieście Wardena. Ja pierdzielę, to jest straszne. Aż dreszcze mam. Co? Co to było? Co jest? I nagle przyjemna muzyka po tym nagraniu? To jeszcze nie jest koniec. Się prześpię w międzyczasie. Wszedł do miasta Wardena chyba ten człowiek. Co to? Dziwaczna ta płyta, totalnie ty. To jakieś rysowanie? Co to jest? Ej. To brzmiało jak odpalony portal. Ten w mieście Wardena. Warden. I co? Po nim? Coś jeszcze słyszę. Koniec. Ej. Warto było po to pójść. A jeżeli są jakieś historie, w sensie pasty na temat tego, co tam się dokładnie działo, w sensie na tym nagraniu, nie? Napiszcie mi w komentarzu. Jestem mega ciekawy. Ale jak dla mnie tamto brzmiało jak odpalany portal w mieście Wardena.